Dzień dobry, witam serdecznie. Paweł Śliwa z tej strony. Bieżąca analiza techniczna, czyli temat naszego dzisiejszego spotkania. Mamy piątek, godzina koło 10, więc pogadamy sobie, co się pozmieniało na wykresach. Wczorajsza sesja na dolara wyjątkowo korzystna. Tam się pojawiły stosowne dane z rynku amerykańskiego i to one napędziły ten wzrost. No, patrząc z mojej perspektywy, kierunek i wielkość świecy wydaje się być uzasadniona, wskazując na wsparcie 105,50. Tutaj żeśmy oczekiwali zresztą, że stosowny ruch wzrostowy może się pojawić. Pytanie, czy on będzie miał dalej swoje konsekwencje, to jeszcze zobaczymy. Moje wątpliwości oczywiście związane są z samym faktem przełamania wzrostowej linii trendu. Mamy to na wykresie ceny, ale też i na wskaźniku RSI. Więc ogólnie pozytywne nastawienie do tego instrumentu tak długo jak 105,50 pozostaje jako wsparcie, no to możemy takie założenie zrobić. Jeżeli cena spadnie poniżej wczorajszych minimów, to uznam to za pewnego rodzaju słabość i trzeba się będzie zastanowić, czy nie trzeba będzie sięgnąć po wartości na przykład o dwie figury niżej. Jak na to zareagowała wspólna waluta europejska w relacji do dolara? No bynajmniej nie inaczej, czyli mamy odbicie od 1,0650 i cofnięcie w okolice 1,05, może nie aż tak precyzyjnie 1,05, bo tam bardziej 1,0540, czyli notowania wróciły tak naprawdę do początku tego tygodnia. Jest to potencjalne wsparcie, jeżeli białe świece zaczną się pojawiać, to trzeba będzie zastanowić się, czy ta czarna seria nie będzie dyskutowana na wykresie 4-godzinnym. Ja pozytywniej będę mógł się wypowiedzieć na temat kondycji euro dopiero kiedy różowa strefa zostanie przełamana, czyli 0,650. Jeżeli cena wyjdzie powyżej, no to rzeczywiście będziemy mogli odważniej zacząć tutaj podawać wyższe opory, z którymi będzie musiało się zmierzyć ten instrument. Nowozelandczyk. Sytuacja podobna, czyli też mamy cofnięcie. To cofnięcie trochę podobne jest do poprzedniego. Jednolita duża fala spadkowa. Momencik, ja tylko zmienię jej kolor, bo ten czerwony nie przystoi na to, żeby oglądać te czarne świece, bo jest po prostu zasłonięte. Więc żółty będzie tu adekwatniejszy. Wysokość podobna, nie taka sama, więc nie możemy tu skorzystać z zjawiska równości korekt. No, dzisiejsza sesja, zobaczymy. Niebieska strefa 0,5930 to jest potencjalnie opór, ale jeżeli notowania wyjdą powyżej i zaczną ubijać to miejsce jako dołek, czyli taki scenariusz by się zaczął tworzyć, No to chyba trzeba będzie sięgnąć do ostatnich minimów, które się gdzieś tutaj pojawiły, które także współgrały z tworzeniem punktów zwrotnych. Ja postaram się pokazać przynajmniej kilka tego typu zagadnień, że aktywność popytu w tym miejscu nie była przypadkowa, no ale warunek konieczny, tak? Cena musi być powyżej 0,5930 i zacząć traktować to jako wsparcie, wtedy rzeczywiście będzie można odważniej spojrzeć na północ. Na razie wygląda to negatywnie, no ale mamy dopiero początek sesji europejskiej, więc jeszcze tutaj jest wiele godzin, wokół których się to wszystko może zmienić. Dolar australijski do amerykańskiego. Nasz kanał spadkowy cały czas się umacnia. Szansa na jakieś wyższe wartości, większe umocnienie dla Australijczyka została zaprzepaszczona wraz ze spadkami poniżej 0,6370. Więc dopóki notowania są poniżej, no to tutaj za bardzo pozytywnie się nie ma co wypowiadać. Tworzenie nowego dołka? Tak, ten scenariusz wchodzi w rachubę, szczególnie jeżeli ktoś ogląda niższe interwały, no to trzeba będzie sięgnąć do minimów z zeszłego roku, czyli do poziomu 0,6170. Tutaj był stosowny dołek, ja może wykorzystam jedną z wyżej położonych linii. No taka jest tendencja, więc nie mamy tutaj za bardzo wyboru i pomimo, że wskaźniki leniwie podążają za tą spadkową tendencją na dolarze australijskim, nie chcą za bardzo tego potwierdzać, no ale nie ma większego wyboru. Wielkość wczorajszej czarnej świecy jasno narzuca, kto jeszcze decyduje o tym sentymencie. Pytanie jeszcze, jak dzisiaj zostanie zinterpretowane właśnie te dane ze stanu przez Europejczyków. To zobaczymy, czy to będzie tylko i wyłącznie korekta wczorajszej sesji, czy też notowania będą jednak próbowały wyjść powyżej 0,6370. USD CAD, który cały czas pozostaje w zakresie tych samych poziomów. Ja je powtarzam już od wielu miesięcy, czyli 1,38 jako opór i to jest ostatnie miejsce, gdzie podaż się pojawiła. 1,3650. Raz opór, raz wsparcie. Uwzględniając wielkość wczorajszej świecy i jej zamknięcie, to ja nie do końca jestem pewien, jak to traktować, ale jeżeli spojrzymy na potencjalne wyjścia powyżej żółtego obszaru i potem cofnięcia do niebieskiego, czy do 1,35 w grudniu zeszłego roku, to może jednak warto byłoby tą strefę troszeczkę przesunąć do góry albo zwiększyć tą obszar potencjalnego ryzyka i potraktować to białą sekwencję wczorajszej świecy jako testowanie od dołu 1,36 i potraktowanie tego jako oporu. No ale poczekajmy, zobaczymy, czy takie założenie znajdzie tutaj uzasadnienie dla tego instrumentu. Jeszcze jen japoński, który też dawał perspektywę na to, żeby spojrzeć do dołu. 149 to była ciekawa przestrzeń na wykresie godzinnym. Cena znowu wyszła powyżej tej wartości. Ja cały czas zastanawiam się, jak traktować te spadki z początku tego miesiąca, z 3 października. No zobaczymy, czy to był jakiś impuls kierunkowy, zmiana trendu, czy też i wyłącznie korekta. O tym dowiemy się w najbliższych godzinach. Jeżeli pojawi się nowy, wyższy szczyt, no to będziemy mieli jasny przekaz, że na wykresie dziennym ta świeca z dużym dolnym cieniem to jest tylko i wyłącznie korekta i trzeba będzie szukać kolejnych punktów odniesienia na wyższych wartościach. Ogólnie w ostatnim czasie dolar jest o wiele, o wiele silniejszy w stosunku do jena, o czym przypomina cały czas wskaźnik Bollingera i jego linie skierowane do góry. Surowce. Tradycyjnie ropa jest jako pierwsza, aczkolwiek nie za wiele się tutaj zadziało. Poza tym, że mamy potwierdzenie, że 82 dolary, te okolice przynajmniej, są nadal w kręgu zainteresowań posiadaczy długich pozycji, czyli niełatwo będzie zejść na niższe poziomy, skoro wczorajsze minima są w tej przestrzeni, a dzisiejsza sesja sugeruje potencjalny atak na wyższe wartości, w tym m.in. 88,50. Tak czy tak, no myślę, że trzeba to rozważać w kategorii jakiegoś wyczekiwania, bo mamy cały czas konflikt, który będzie na Bliskim Wschodzie, który oczywiście będzie bardziej czy mniej wpływał też na kwotowania tego surowca, więc dość trudno będzie się też go analizowało przy użyciu analizy technicznej, tak, ponieważ tamte informacje napływające z tamtego regionu świata w ciągu chwili mogą zmienić notowania tego instrumentu, a tym samym też i wnioski płynące z tego, co codziennie rano robimy. W przypadku ropy Brent trochę łatwiej, bo jest kolejne podejście pod 88, a to miejsce traktujemy jako opór. No i tak długo jak cena oczywiście pozostanie poniżej 88, no to ja już wczoraj mówiłem 82, 78 to są te poziomy, które powinniśmy tutaj znać. Jeżeli cena wyjdzie powyżej 88, no to będzie to oczywiście dość duży popis po stronie posiadaczy długich pozycji. Popyt wyciągnie nas pewnie w kierunku 93, 96, a potem może nawet 98. No ale tak jak mówię, na razie czerwona strefa jako opór i tak długo jak funkcjonuje, a na razie się spisuje dość dobrze, no to te wyższe wartości muszą poczekać. Złoto. Notowania coraz śmielej zbliżają w kierunku 1900. Ja sobie tą strefę cały czas gdzieś tam powoli przyciągam w prawo, bo ona ze wsparcia może się zamienić w opór. Przynajmniej ja to będę ją traktował w takich kategoriach. Tam była po drodze jeszcze możliwość zatrzymania w okolicach 1850, ale To nie zadziałało i nie było jakimś szczególnym motywatorem dla kontynuacji trendu spadkowego. Ten jeszcze ma szansę trwać, przynajmniej tak informuje dwa klasyczne podejścia, czyli z jednej strony seria niższych szczytów, niższych dołków, a z drugiej linia poprowadzona właśnie po szczytach wskazuje, że ten trend, pomimo że jest słabszy, mniej dynamiczny niż ten poprzedni z roku 2022, to jednak jest to coś, o czym tutaj powinniśmy cały czas pamiętać. Dawno nie zaglądaliśmy do kawy, więc szybkie spojrzenie. Robusta 2325, 50% zniesienie na 2300 dolarów. Zatrzymało nam spadki, więc cały czas pozostajemy w tej konwencji kanału spadkowego, który gdzieś tutaj funkcjonował. Ja przypomnę, że tam było wcześniej mierzenie kierunkowe 2580 wskazywało na potencjalną no nierówność, ale bardzo, bardzo zbliżoną zależność dwóch fal wzrostowych. Mamy nowy dołek, więc potwierdzony jest kierunek spadkowy, no ale pytanie, czy 2300 zatrzyma tutaj wartość spadki na kawie Robusta. Na pewno spadki poniżej 2300, no to ja od razu sięgałbym na dużo niższe wartości, bo to jest przestrzeń, która dość mocno spychała cenę nawet w stronę 2000. Tam po drodze jeszcze znajdziemy na wykresie dziennym jakieś wsparcia, jak na przykład 2200 i ono mogłoby zamienić nam czerwoną strefę ze wsparcia w opór, ale jest za wcześnie, żeby do takich scenariuszy sięgać. Na razie chyba powinniśmy kierować wzrok bliżej niebieskiego koloru, czyli 2470 jako najbliższego możliwego ograniczenia dla białych świec. Coffee, czyli Arabika. Tutaj jest względny spokój, to jest wykres dzienny. 155, ja przeciągam sobie w prawo jako przestrzeń dla najbliższego ograniczenia dla wzrostów i chyba będę traktował to jako potencjalną korektę. Przynajmniej no tak mnie zmusza do tego ta czerwona linia poprowadzona po dołkach. Oczywiście poziom 142 tutaj pozostaje dość istotnym elementem układanki związanej z stosowną reakcją popytu. Na razie to nie przekłada się jeszcze na jakieś większe zdobycze terytorialne. O większych wzrostach będzie można powiedzieć, że cena wyjdzie powyżej 155, ale to, tak jak mówię, trzeba cierpliwie poczekać i zobaczyć, czy te najbliższe ograniczenia gdzieś tutaj zostaną przełamane. Na razie wygląda to korzystniej krótkoterminowo dla wzrostów, ale te wzrosty, powtórzę, ja raczej nazwałbym korektą, nie trendem samym w sobie. DAX. No, czegoś spodziewaliśmy się w zielonej strefie, czyli pomiędzy 15600 a pomiędzy 15600 a 15700. No, jakiejś większej reakcji po stronie niedźwiedzi. Niedźwiedzie rzeczywiście obudziły się w tym zakresie, przynajmniej ja to tak interpretuję jako wczorajszą przecenę gdzieś tam z godzin 14 i późniejszych. Seria czarnych świec, powtórka z historii w relacji do tego, co było 2 października. A więc jeżeli rzeczywiście mamy do czynienia z ruchem korekcyjnym, to podejście do poziomu 15 600 to jest zamiana dawnego długoterminowego wsparcia w opór, no to ja coraz odważniej będę spoglądał w stronę 15 tysięcy i niżej. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że no dobra, ale ostatni sentyment jest wzrostowy i Ameryka też rosła. No ale tak jak mówię, wykres mówi jedno, testowanie od góry zielonej strefy i dodatkowo z tą formacją świecową, gdzie czarny korpus obejmuje biały, czyli mamy objęcie bessy, no na razie nie za dobrze wróży dla jakichś większych wzrostów na tym instrumencie. Nasdaq, czyli Stany Zjednoczone, ostatnie sesje pozytywne, wczorajsza to jest cofnięcie do 15 200 i potraktowanie tego w krótkim terminie jako już przestrzeni, która powinna wypychać notowania tego instrumentu do góry. Ja no, muszę być pozytywnie nastawiony, tak, no bo z jednej strony pokazywałem Państwu na wykresie dziennym, jakie są konsekwencje wynikające z ubijania wsparcia 14 580, czyli 14 600, tego różowego. I takie się też zadziały, podwójne dno, wypchnięcie ceny powyżej 15 200, więc to otwiera teoretycznie drogę na wyższe nowe szczyty. To, co mnie troszeczkę martwi, albo może zacząć martwić, o tak, albo gdzieś tam będę miał z tyłu głowy, bo to jest raczej trzeba w takich trochę lżejszych kategoriach ujmować, że no te trzy literki RGR nadal jeszcze funkcjonują. Linia szyi skierowana jest oczywiście do dołu, więc musiała być znaczna aktywność podaży, żeby wykorzystać potencjał wynikający z tej formacji. Tam jest okolice 14 300. Ja dorysowałem drugą równoległą linię do linii szyi, poprowadzoną po szczytach i tworzy się z tego taki kanał spadkowy. I właśnie ten kanał spadkowy troszeczkę mnie tu martwi, ale on nabierze chyba większego znaczenia, jeżeli notowania Nasdaqa wróciłyby poniżej 15 200. Na razie jeszcze bym się za bardzo tym nie martwił i jednak spoglądał do góry, aczkolwiek no mam gdzieś tam z tyłu głowy, że te wzrosty nie są takie w szerszej perspektywie, czyli patrząc, co się dzieje od okresu wakacyjnego, trochę brakuje agresywności po stronie byków. To są jednorodne ruchy, przy czym nie ma kreacji nowych szczytów, więc zobaczymy, czy tym razem się to uda. US30, no tutaj nie jest za ciekawie, ponieważ pomarańczowa strefa, czyli 33 200, robi to, co do niej należy, czyli była pretekstem do tego, żeby zatrzymać wzrosty. Klasyka gatunku, dołek zamieniony w szczyt, więc to zmusza mnie do spojrzenia w stronę o 1000 punktów niżej, 33 200. Pomarańczowy obszar już poprawiam, niech to będzie te 34 200 jako wartość właśnie. Co 1000 punktów mniej więcej są te kluczowe elementy tu rozrzucone, taka ciekawostka. No, nie muszę chyba mówić, że dynamiki niewiele tutaj jest. Te fale, chciałoby się powiedzieć, na wyższym interwale zachodzą na siebie.
Brak możliwości jak na razie patrzenia w kierunku nowych historycznych szczytów, bo to, co się wydarzyło w ostatnim czasie na 34 200, zabrania mi na to, żeby zakładać, że jakieś wzrosty tutaj dalsze mogą mieć miejsce. No zobaczymy, jaka będzie dzisiejsza sesja amerykańska, ale ja nie zdziwię się, że notowania będą miały chęć raczej kierować się w kierunku zielonej strefy niż żółtej. S&P 500. Tendencja wzrostowa funkcjonuje, notowania dotarły do 4400. Wspominałem, że to jest najbliższa przeszkoda dla byków. Czarna świeca obejmuje białą, a właściwie korpusy, bo w formacjach świecowych większą wagę przypisuje się korpusom niż wysokości całej świecy, więc objęcie hossy na oporze to nie jest jakiś szczególnie pozytywny sygnał, więc może się okazać, że będzie chęć wrócenia w okolice ostatnich minimów 4280, 4200 szerzej traktowane jako wsparcie może być testowane. Tutaj podobnie jak na Nasdaqu można próbować rysować jakieś dwie równoległe linie tworzące kanał. No ale tak jak mówię, moje opisywanie 1, 2, 3, 4 wymaga, żeby piątka zrobiła nowy szczyt. Przynajmniej teoria fal Elliotta wymusza, żeby to był impuls. Zaczniemy się poważnie martwić na temat kondycji S&P 500, właściwie byków na S&P 500, jeżeli cena spadnie poniżej 4200, czyli żółtego wsparcia. Wtedy zarówno w skalach dziennych, jak i tygodniowych no, będzie to poważny sygnał słabości i trzeba będzie zacząć sięgać po dużo, dużo niższe poziomy. Zobaczmy jeszcze szukam brytyjskiego rynku, bo tam też są poziomy bliskie szczytom. To wszystko gdzieś tam się kumuluje w okolicach 7600, raz powyżej, raz poniżej. Przyznam szczerze, że chyba trzeba było zostawić jednak ten instrument i dać sobie chwilę wyczekiwania, no chyba że ktoś preferuje inwestowanie od bandy do bandy, czyli w ramach właśnie jakichś takich ruchów bocznych, bo tutaj z trendem, no nie powiem, że nie jest on skierowany raczej do góry, no bo ostatnie ruchy takowe są, no ale te fale spadkowe też nachodzą na siebie, więc brakuje tej dynamiki po stronie kontynuacji tych wzrostów. Na pewno zostawiam sobie pomarańczowy kolor 7600, bo jeżeli cena spadłaby znowu poniżej, to to jest potencjalny opór, który z przeszłości gdzieś tutaj do mnie przemawia, z jakimiś tam większymi naruszeniami. Zobaczymy, czy to będzie jeszcze w ogóle funkcjonowało. No ale do tego potrzebujemy pewnie kilku dni, może kilku tygodni. Z mojej strony to tyle. Tradycyjnie na koniec notka prawna, a ja zapraszam Państwa już w poniedziałek na kolejne nasze spotkania.